Dzień dobry, z tej strony Rafał Sadoł.
Only mode.
Witam Państwa bardzo serdecznie na porannym przeglądzie rynku, który zaczynamy od informacji z ostatniej chwili tak naprawdę, bowiem tuż przed godziną 10 poznaliśmy depeszę agencji Moody's, która obniżyła ocenę wiarygodności kredytowej dla czterech australijskich banków do oceny AA3, co no, jeśli popatrzymy na notowania Auda wobec w tym przypadku dolara amerykańskiego, no, przyczyniło się na sporą przecenę australijskiej waluty. W tym momencie drożeje ona o przeszło 0,4% wobec dolara i tak naprawdę jest spowodowany ten ruch no, głównie tą informacją, która pojawiła się przed godziną 10. Do tego momentu najsłabszą wśród głównych walut był japoński jen, no ale informacja niekorzystna dla australijskiej gospodarki, odzwierciedlająca w jakimś sensie te słabe perspektywy, czy też pogarszające się w każdym bądź razie w dalszym ciągu niepewne. Zatem ta dzisiejsza informacja w jakimś sensie wymazuje te ubiegłotygodniowe zwyżki wywołane również mocniejszymi danymi z rynku pracy za maj. Mówiąc o walutach antypodów, no musimy bez wątpienia odwołać się do Nowozelandczyka, bowiem ten jest dziś najmocniejszą walutą wśród wszystkich krajów G10 i to dość wyraźnie zyskiwał po lepszych od oczekiwań danych na temat aktywności konsumentów w drugim kwartale. Również zdecydowanie pozytywnie zaskoczył wskaźnik odzwierciedlający poziom koniunktury gospodarczej w sektorze usługowym. No ale widzimy, że notowania Nowozelandczyka nie mają za bardzo siły zbliżać się, czy też kierować na coraz to wyższe poziomy, no a tak naprawdę stopniowo docieramy w rejon, przy którym nie można wykluczyć pewnej korekty, znaczy ostatniego ruchu, bowiem w ciągu miesiąca notowania Nowozelandczyka wobec dolara urosły o niespełna 5%. Dużym czynnikiem ryzyka jest tutaj posiedzenie Banku Rezerwy Nowej Zelandii, po którym komunikat poznamy w środę późnym wieczorem. No pytanie, jak do ostatnich danych z gospodarki wskazujących na najlepszą wśród głównych, tych najbardziej rozwiniętych gospodarek kondycję ustosunkują się tamtejsze władze monetarne. W tym momencie pierwsza podwyżka stóp procentowych wyceniana jest dopiero pod koniec pierwszej połowy 2018 roku. Sporo się dzieje, jak widzimy, na walutach antypodów, jeśli chodzi o notowania głównych walut, czy euro, USD. Widzimy, że tydzień rozpoczyna się bardzo spokojnie. Jesteśmy blisko poziomu 1,12. Francuskie wybory do Zgromadzenia Narodowego, czyli Izby Niższej tamtejszego parlamentu, druga ich tura była zgodna z oczekiwaniami. Partia Emmanuela Macrona zdobyła bezwzględną większość, co daje jej narzędzia do tego, żeby wprowadzać w życie politykę nowego francuskiego prezydenta, która w średnim czy dłuższym terminie jest czynnikiem wspierającym notowania wspólnej waluty. Jeśli jednak popatrzymy na notowanie euro-dolara i na to, co się działo w ostatnim tygodniu i tak naprawdę zarysowany w drugiej połowie tygodnia ten przedział wahań od 1,11 do 1,13 powinien się utrzymać w najbliższych dniach i tutaj o wyłamanie z tej konsolidacji może być dość trudno. Jeśli mówimy o potencjalnym wyłamaniu konsolidacji, to z tej konsolidacji to chyba raczej powinniśmy zakładać większe szanse wyłamania dołem, czy też umocnienia dolara amerykańskiego niż dalszą wędrówkę eurodolara na północ w kierunku 1,15, bowiem dolar w ostatnim czasie stracił sporo. Ostatnie dane dla dolara zdecydowanie nie były najlepsze. No, wydaje się, że duża część tego ruchu znajduje się już w cenach, no, patrząc na to, co komunikowała amerykańska Rezerwa Federalna w ubiegłym tygodniu. No, pewnie na kolejną podwyżkę stóp procentowych poczekamy, ale tutaj innymi kanałami amerykańskie władze monetarne będą zacieśniały politykę monetarną już bardzo szybko, najprawdopodobniej na wrześniowym posiedzeniu zostanie rozpoczęty proces zmniejszania sumy bilansowej i no, w oczekiwaniu na kolejne sygnały z gospodarki wskazujące na to, że te miesiące wakacyjne powinny przynieść odbicie aktywności gospodarczej, wydaje się, że przestrzeń do umocnienia amerykańskiej waluty rysuje się. Szczególnie widoczna jest ona na notowaniach USD Jena, który odbił od odnotowanych w ubiegłym tygodniu minimów, ale w dalszym ciągu jesteśmy relatywnie nisko, 111 jenów za każdego dolara. No to nie są te poziomy, które odzwierciedlają dywergencję w polityce monetarnej Fedu oraz Banku Japonii. Dziś oprócz tych wydarzeń z ubiegłego tygodnia za wzrostem notowań USD jena przemawiały również słabsze od oczekiwań dane na temat bilansu handlu zagranicznego za maj, ale również bardzo dobry sentyment na rynku akcyjnym. Widzimy, że notowania niemieckiego DAX-a idą na nowe historyczne szczyty i pytanie tak naprawdę, kiedy możemy zobaczyć ten poziom okrągły, kolejny 13 tysięcy punktów. No, jeśli popatrzymy na S&P 500, tutaj również jesteśmy w pobliżu 2440 punktów. Także sentyment wobec tych bardziej ryzykownych aktywów w dalszym ciągu jest świetny. W międzyczasie widzę Państwa komentarze, które sugerują wątpliwości co do tego trendu wzrostowego. Sugerujecie Państwo, że jesteśmy na bardzo wysokich poziomach, z których już przydałaby się jakaś korekta, no ale jak na razie tych sygnałów sprzedaży w dalszym ciągu brakuje i scenariusz wzrostowy powinien pozostawać na chwilę obecną w dalszym ciągu tym bazowym. No, jeśli popatrzymy na notowania złota, to widzimy, że mamy do czynienia z spadkiem awersji do ryzyka. Osunęliśmy się poniżej 1250 dolarów za jedną uncję złota, minimalnie, ale jednak. No, nie są to jeszcze poziomy, aż żebyśmy mogli mówić, iż droga w kierunku 1200 dolarów za jedną uncję jest otwarta. No, tutaj cały czas jesteśmy na bardzo istotnych wsparciach i dla notowań złota w tym momencie kluczową rolę będzie miał sentyment na rynku akcyjnym. Jeśli dalej będziemy widzieć wzrost indeksów giełdowych, no to tutaj pewnie podążymy w kierunku 1200 dolarów za jedną uncję. Jeśli chodzi o notowania ropy naftowej, to te naprawdę prezentują się w dalszym ciągu słabo. Widać, że sentyment wobec tego surowca jest nie najlepszy i ten scenariusz powrotu notowań w przypadku odmiany WTI pomiędzy 50 a 55 dolarów za baryłkę przesuwa się w czasie i wydaje się, że to nie będzie bardzo Dynamiczne odbicie i szybki ruch, aczkolwiek no najbliższe tygodnie no, powinny przynieść odbicie notowań ropy do tego poziomu. Zakładając, jak zdeterminowany jest kartel OPEC do tego, ażeby stabilizować notowania ceny na tym poziomie, no, wydaje się to zasadne, bowiem w trakcie weekendu mogliśmy usłyszeć wypowiedzi saudyjskiego ministra do spraw energii, który no, sygnalizował, że w tym momencie nadzwyczajny szczyt OPEC nie jest potrzebny, potrzeba nieco więcej czasu, ażeby rynek zdyskontował to, co się wydarzyło w ostatnim czasie, że rynek ropy jest pod wpływem jednorazowych zaburzeń i musimy poczekać na wykrystalizowanie się sytuacji w tej sprawie, no ale te wypowiedzi jednocześnie sugerują, że jeśli ta sytuacja się nie unormuje, jeśli będziemy zmierzać w kierunku 40 dolarów za baryłkę, no to tutaj kartel OPEC będzie najprawdopodobniej podejmował kolejne działania, a na pewno interwencje słowne wydają się bardzo prawdopodobne. Jeśli chodzi o notowania złotego na początku tygodnia, no to widzimy, że zmaterializował się po pierwsze ten piątkowy scenariusz umocnienia polskiej waluty po tym, jak w czwartek podczas Bożego Ciała straciło ona dość dynamicznie na wartości przy płytkim rynku. W dniu dzisiejszym widzimy wzrost notowań powyżej 4,21, co uprawdopodobnia ten scenariusz osłabienia złotego z obecnych poziomów. No, wydaje się, że droga w kierunku 4,25, 6 staje się coraz bardziej prawdopodobna, czyli korekta tego obserwowanego w poprzednich miesiącach bardzo silnego ruchu wzrostowego, jeśli mówimy o polskiej walucie. Podobnie sytuacja wygląda na rynku USD PLN. W piątek odreagowaliśmy tą czwartkową silną przecenę, ale widzimy, że notowania mają szansę piąć się również i w tym przypadku na wyższe poziomy. To wszystko, co dla Państwa przygotowałem. Bardzo serdecznie dziękuję i do usłyszenia podczas jutrzejszego porannego przeglądu rynku. Pozdrawiam.